<clears throat> Cześć, siemaneczko ludziska. Witam się z wami w nowym odcinku na kanale MotoVlog na Suzuki Gladius sześćset pięćdziesiąt. Prawdopodobnie będzie słabo słychać, ale to nie jest do końca pewne, ponieważ dzisiaj trochę wieje, także, także zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale ogólnie to co, mamy niedzielę, no i wybraliśmy się ze znajomymi na cztery motocykle na przejażdżkę do Gródka nad Dunajcem, nie? Nad jeziorko, posiedzieć, popatrzeć. No i aktualnie wracamy już, nie? Wcześniej nic nie nagrywałem, ponieważ w sumie nie było nic ciekawego do nagrania, a teraz myślę, nagram motovloga krótkiego, tak żeby, żeby po prostu coś, coś było wrzucić na kanał, nie? Z Suzuki. Bo cały czas albo cross, albo enduro, albo coś jeszcze innego. Bo tak w sumie tak to wszystko jest, nie? No i co? W jedną stronę wyszło mnie sto siedemdziesiąt kilometrów. Także teraz już wracamy. dwadzieścia kilometrów już jest zrobione, także jeszcze do domu około, około stu. Także taka trasa na ten weekend, że tak powiem, około trzystu kilometrów prawdopodobnie wleci, prawdopodobnie jeszcze więcej wleci. Zobaczymy, jak tam do domu to wyjdzie, bo to oczywiście yy, nie jedziemy naj, najkrótszą trasą, tylko jedziemy takimi drogami, żeby dla każdego było najkorzystniej, także, także tak to wszystko wygląda. Oczywiście co więcej, no to na cztery motocykle jedziemy, dwa z przodu, jeden z tyłu. Także tak to wszystko się prezentuje.
No i tutaj korzystając z okazji pomyślałem, że właśnie nagram wam odcineczek. No i właśnie tak to jest. Zejdzie nam jechać ponad godzinkę, jeszcze staniemy na stacji zatankować, bo tutaj pewnie jeszcze sto kilometrów zrobię i pewnie się zaświeci rezerwa, ale żeby tutaj nie pchać, że tak powiem, to po prostu zatankujemy wcześniej, żeby nie martwić się i na spokojnie dojechać do domu. No i tak, dzisiaj taka pogoda, powiem wam, niby ciepło, ale zimno, bo jak jest ciepło, a nie ma wiatru, to jest ciepło, a jak jest ciepło, a jest wiatr, to jest zimno. No i w sumie dzisiaj jest zimno, bo jest ciepło i jest wiatr. Także tak to, tak to możecie rozumieć, nie? Piździ czasami na tej drodze tak, że to jest masakra, nie? Czasami jest fajnie cicho, czasami jest tak, że po prostu... A nie wspomnę o tym, jak przyjedzie jakiś tir, to już jest po prostu masakra. No ale kombinezon ubrany to, to przynajmniej jest w miarę ciepło, nie? Wiadomo, tam po szyi zawsze coś zawieje, ale no nic nie może być idealne oczywiście. Dużo motocyklistów ogółem dzisiaj przejechało, minęliśmy się z kilka grup, też było także, także całkiem fajnie. W tamtym tygodniu było enduro, w tym tygodniu jest e, tutaj takie trochę, powiem wam, nie wiem jak to nazwać w sumie, ale taka jazda rekreacyjna. Pozwiedzać, popatrzeć, pojeździć sobie na spokojnie tutaj po asfalcie. Ja jestem z dziewczyną akurat tutaj na, na tyle, także też nie ma co szybko jechać. Ale ogólnie jedziemy na spokojnie, bo, bo wieje i ogólnie to czasem tak znosi motocykl, że to jest po prostu masakra. A jeszcze jak dwie osoby siedzi na motocyklu, to czasem jak zawieje taki boczny wiatr, to normalnie nie idzie się utrzymać. No i w sumie jak wyjechałem z domu o godzinie jedenastej, tam była dziesiąta pięćdziesiąt, jedenasta, no to teraz jest chyba szesnasta godzina. No to już można powiedzieć, że pięć godzin na motocyklu jestem. No z przerwami oczywiście, bo to się stanęło tutaj, się stanęło tu. Trochę my pochodzili, trzeba było też coś zjeść.
No i teraz wracać też będziemy pewnie ze dwie godzinki, dwie i pół, nie no, myślę, że około dwóch. Tak, dwie godziny to jest licząc do mojego domu, bo tam znajomi oczywiście wcześniej e, się rozjadą, także ja będę miał dodatkowe czterdzieści kilometrów do domu, ale pogoda dopisuje, także można dzisiaj jeździć, można jeździć, także fajnie wszystko, można powiedzieć, pięknie spisuje się. Ale jakby wiaterku nie było, to by było, że tak powiem, cycuś glancuś. A tak to co, siedemdziesiąt dwa stopnie cały czas jest praktycznie, jak się jedzie, jak się stanie tutaj na światłach, czy tam gdzieś w korku jakimś, no to dochodzi no osiemdziesiąt pięć stopni to jest maks, nie? Także, także tak ludziska. Chyba będzie, podejrzewam, że co weekend to będę jeździł motorem, z tym, że jedna niedziela to będzie enduro, druga niedziela to będzie taka jak dzisiaj, nie? Wypad gdzieś tam pooglądać, pochodzić. No i znowu następna niedziela to będzie enduro, wyszaleć się, a druga niedziela tak na spokojnie, nie? Nie wiem też, ile ten motor mi spali w sumie, bo założyłem komputer, komputer odblokowany, ale to już w tamtym roku, ale średnio zrobię trzysta kilometrów na zbiorniku, tak średnio licząc. A do zbiornika się zmieści pewnie około piętnaście litrów, więc średnio wychodzi pięć litrów na sto kilometrów, nie? Zależy jeszcze, jak tam się jedzie. Wiadomo, dzisiaj w dwie osoby troszkę wiecznie, także to spalanie może być trochę większe, nie? Ale to ciężko też określić, jak to wszystko jest. No i mówiłem koledze, żeby stanął tam gdzieś około, bo teraz w tym momencie to około trzydzieści czterdzieści kilometrów, jak będzie jakaś stacja, to żeby sobie to paliwo zatankować, żeby się nie martwić, wtedy będę miał około dwieście pięćdziesiąt. Zatankujemy. No i sprawdzimy, jak wyszło to spalanie w sumie dzisiaj, bo byłem w domu, zalałem pod korek. Teraz na stacji zalejemy pod korek. Przeliczymy to na kilometry, zobaczymy, jakie wyszło spalanie. Także tak to wygląda. Ale w granicach około pięciu litrów, nie? Bo to też nie wiadomo.
Piździ, kurde, momentami tak, że masakra. Też czasem stanąć trzeba, rozruchać się, rozprostować nogi, przewietrzyć głowę. Także tak. Cały czas też nie można jechać. Chociaż znam kolegę mojego znajomego, on by mógł jechać cały czas. Do Tarnowa dwadzieścia osiem kilometrów, a z Tarnowa do domu jakieś sześćdziesiąt, także, także sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt około kilometrów do domu. Zależy jeszcze jak pojedziemy drogami tutaj. Zobaczymy sami. No ale powiem wam, taka trasa na niedzielę to całkiem fajnie. Całkiem fajnie. Z tym, że jakby nie było wiaterku, to by było elegancko. Mamy dwie Hondy, Kawasaki, ja na Suzuki. Mam nadzieję, że to w miarę wszystko było dobrze słychać tego motovloga. Nie ma tutaj w sumie, nie wiem o czym wam tutaj mówić, nie ma w sumie o czym za bardzo, także będę kończył powoli. My pewnie niedługo na stację zajedziemy, rozprostujemy kości i będziemy jechać dalej. No i oczywiście mam nadzieję, że w tym sezonie tych odcinków, tych motovlogów będzie coraz więcej. Jak oczywiście tylko będziemy jeździć, to i będą oczywiście filmiki. Niedługo tak samo szykują się te z rozpoczęcia sezonu. Zobaczymy, czy sytuacja na to pozwoli, ale myślę, że tak. Także też będziemy wyjeżdżać jeszcze większymi grupami na te rozpoczęcia sezonów, więc będzie całkiem sympatycznie, że tak to mogę powiedzieć. Dobra ludziska, ja wam tutaj nie zajmuję gitary więcej. Jeżeli się wam odcineczek podobał, w sumie taki o niczym, ale coś trzeba było nagrać, no to zostawcie oczywiście łapę w górę, komentarz też jest mile widziany, zapraszam na Facebooka, na Instagrama. Wszystkie linki macie na dole w opisie filmu. Zachęcam też do, do zostawienia subskrypcji na kanale, dzwoneczka. Filmów się ukazuje coraz więcej, różnego typu, nie tylko z takiej jazdy. Pojawiają się też filmiki z enduro, Także też jest jazda na krosie, więc też można powiedzieć coś bardziej takiego może interesującego, nie? Dobra, nie zajmuję wam więcej czasu. Trzymajcie się i widzimy się oczywiście w nowych odcinkach. Na razisko i do następnego motovloga. Cześć!